Branża meblarska szeroko rozumiana jest na pewno naszym wielkim sukcesem, oczkiem w głowie. Jest to szósty producent na świecie, szósty eksporter, trzeci w Europie po Włoszech i Niemczech i mamy szansę w ciągu 2-3 lat stać się numerem 1 w Europie. To jest też nasz cel. Chcemy, żeby meble polskie były eksportowane na całą Europę i na cały świat z etykietą Made in Poland, żeby ta etykieta świadczyła o ich jakości, o ich znakomitym wzornictwie, bo to, co tutaj tworzycie Państwo, to, co się tworzy w zakresie polskiego przemysłu meblarskiego, niech będzie takim zwiastunem nowej gospodarki. Nowej gospodarki opartej w mniejszym stopniu o niskie koszty pracy, a w większym stopniu o roboty, o robotyzację, o polskie wzornictwo, wysoką marżę, wysoką wartość dodaną, która tworzy kolejne miejsca pracy, ale już miejsca pracy o wysokiej i zaawansowanej wartości dodanej, czyli tam, gdzie myśl ludzka jest jak najszerszym zakresie używana.